W dzisiejszym odcinku odbędziemy małą podróż w przeszłość, do początków Dana Browna. Ale zrobimy to po to, żeby zastanowić się nad jego fenomenem, żeby zastanowić się nad tym, co sprawiało, że kiedyś tak bardzo chcieliśmy czytać jego książki, że nie mogliśmy się doczekać kolejnych tomów jego powieści. A wszystko to w kontekście dzisiejszej światowej premiery, bo mam dla Was zupełnie premierowo świeżutką, pachnącą recenzję Tajemnicy Tajemnic, najnowszej powieści Dana Browna z Robertem Langdonem w roli głównej. Dziś światowa premiera i w tym również premiera polska, co mnie bardzo cieszy, bo uważam, że światowe premiery właśnie tak powinny mm, wyglądać. I dlatego odpowiemy sobie dziś na szereg pytań związanych z twórczością Dana Browna, bo to nie jest autor, przy którym mógłbym poprzestać na po prostu zrecenzowaniu książki. Przecież Dan Brown był kiedyś tym człowiekiem, który wkurzył Kościół katolicki, który swoim kodem Leonarda da Vinci zasiał taki ferment w kościele i sprawił, że miliony osób na całym świecie zaczęło się zastanawiać, a co jeżeli? To też jest człowiek, który podpadł masonom, ponieważ napisał Zaginiony symbol, powieść, która relacjonowała bardzo bezpośrednio pewne kulty masońskie, pewną ceremonię masońską i masoni dopytywali, skąd ten człowiek w ogóle o tym wie. Ale przecież Dan Brown poruszył również temat przeludnienia i sposobów, w jaki moglibyśmy sobie z tym przeludnieniem poradzić, czy wreszcie w ostatniej książce postanowił zabawić się w człowieka, który odpowie na pytanie, skąd się wzięło życie, gdzie początek miał wszechświat. No i teraz przychodzi z kolejną powieścią, powieścią tym razem skupiającą się na świadomości, powieścią, z której mamy poznać odpowiedź na pytanie, co się dzieje z ludzką świadomością po śmierci i czymże w ogóle jest ludzka świadomość? Fundamentalne pytania, które rozsadzają nas od narodzin aż do śmierci, a w chwili, kiedy poznajemy prawdę, nie jesteśmy w stanie się tą prawdą już z nikim podzielić. Zacznijmy od początku, a może należałoby powiedzieć od końca, bo mowa dziś będzie oczywiście o tej najnowszej powieści Dana Browna, ale jeżeli nie czytaliście poprzednich, to również możecie zostać, posłuchać o tej książce, jak i dowiedzieć się, kimże Dan Brown jest i z czego możecie się po tym autorze spodziewać, czy on jest dla was, czy nie jest dla was. Zaczyna się od tego, że Robert Langdon jest szczęśliwy. Szczęśliwy u boku kobiety, którą kocha. Szczęśliwy, bo... Uwaga, uwaga, akcja tej powieści toczy się w Pradze. No dobra, może to nie jest powód do szczęścia Roberta Langdona, ale z pewnością jest to powód do naszego szczęścia, bo jeszcze nigdy akcja książki Dana Browna nie toczyła się tak blisko nas. A wiadomo, Czesi i Polska to dwa sąsiednie narody, My mamy morze, oni mają książkę Dana Browna. Pytanie, kto ma lepiej? Tak, też uważam, że oni, bo książka wychodzi taniej niż pobyt nad Bałtykiem. Ale dobra, teraz na poważnie. Robert Langdon jest szczęśliwy, ma u boku ukochaną kobietę, darzy ją uczuciem w końcu, można powiedzieć, jego życie się ustabilizowało. A ta kobieta też do głupich nie należy. Specjalistka od noetyki, która właściwie za chwilę będzie miała premierę swojej książki. Książki o świadomości. Tak, książka wychodzi poza sferę naukową, bo jak sama Katherine Solomon mówi, nie wszystko nauka jest w stanie wyjaśnić i nasze bariery, nasza wiedza, nasze doświadczenia, te schematy, wokół których żyjemy i na których się opieramy, niekoniecznie są w stanie wyjaśnić rzeczy, które wymykają się wszelkim normom, a świadomość jest właśnie czymś takim. Solomon napisała książkę, w której bardzo dogłębnie przestudiowała ludzką świadomość, przestudiowała jej możliwości, jak i stara się odpowiedzieć na szereg pytań, na które być może i my chcielibyśmy poznać odpowiedzi. Ta książka z góry jest klasyfikowana jako no, totalny game changer, jako bestseller, jako coś, po co sięgną niezliczone rzesze osób, w związku z czym książka jest oczywiście super ściśle strzeżona. Ale nic to, bo okazuje się, że dochodzi do ataku, do włamania i książka znika. Znika z najpilniej strzeżonego serwera, jaki jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, i sama Katherine Solomon oraz towarzyszący jej Robert Langdon będą musieli umykać przed kolejnymi siłami. Mówię tutaj kolejnymi, bo unikanie przez Roberta Langdona różnego rodzaju sił jest czymś, do czego już przywykliśmy w poprzednich książkach, natomiast tym razem stawka jest naprawdę wysoka, bo to, co jest na szczycie i osoba, która wydaje rozkazy, no, każe nam jednak uznać, że jest to najpoważniejsza sprawa, w jaką zostanie uwikłany Robert Langdon. No i też nie ukrywajmy, sprawa ta toczy się bardzo daleko od jego domu, ale jednak Ameryka będzie miała tutaj niemało do powiedzenia. Nie ukrywajmy, klasyczny Dan Brown, mnóstwo pościgów, mnóstwo ucieczek, mnóstwo zagadek, do tego cała plejada rzeczy związanych z kulturą, kolejne gdzieś jakieś mm, biblioteki, tajemne miejsca, przejścia, to wszystko, do czego Dan Brown nas przyzwyczaił i przyzwyczaja nas od wielu, wielu lat. To wszystko powraca w Tajemnicy Tajemnic i z jednej strony to cieszy, bo Robert Langdon pozostaje tym bohaterem, którego pokochaliśmy. On jest jak Indiana Jones. Niby kolejny film zawsze będzie opowiadał o tym samym, a jednak i tak będziemy siadać i go oglądać. I nie wiem, dlaczego podaję ten przykład, bo osobiście nie lubię Indiany Jonesa, natomiast Roberta Langdona lubię i to bardzo. Z drugiej strony również zaskoczenia nie ma, bo mamy od Dana Browna zagadkę, która będzie miała naprawdę wielkie znaczenie, jakąś tajemnicę, którą będziemy chcieli rozwikłać, bo w książkach Dana Browna chodzi o coś więcej niż odkrycie, kto jest tym złym. Tutaj chodzi o odkrycie prawdy, którą ktoś chce zataić, którą ktoś chce ukryć, O odkrycie prawdy, która wymyka się naszej wiedzy. I tak jak wspominałem wcześniej, te prawdy dotyczą różnych aspektów, różnych zjawisk, tym razem świadomości. Dlaczego książka dotycząca świadomości, czysto teoretyczne rozważania noetyczki, może sprowadzić na jej głowę olbrzymie kłopoty? Dlaczego ktoś mógłby chcieć ją nawet zabić? No i oczywiście rzecz naturalna, w jaki sposób Robertowi Langdonowi uda się rozwiązać kolejną zagadkę i czy uda mu się tego dokonać, nim zegar wybije godzinę zero, nim będzie za późno. Jakie złowrogie siły tutaj się kryją? Ja nie będę ukrywał. Moim największym zmartwieniem, jeżeli chodzi o tę książkę, był fakt, czy ta seria nie zestarzała się, aby przypadkiem źle. Czym Dan Brown zachwyca? Jeżeli każda kolejna jego książka to jest powtórka z rozrywki, czyli Robert Langdon, wspaniały profesor od symboli, znawca religii, jest uwikłany w kolejną zagadkę, znowuż będzie przemierzał kolejne lokacje, odkrywając przy tym niezmierzoną ilość tajemnic owych lokacji, jak i prezentując szereg ciekawostek na temat poszczególnych dzieł, obrazów i innych zabytków kultury, to przecież to się może znudzić. Dlatego zastanawiałem się mocno, czy Dan Brown w Tajemnicy Tajemnic będzie w stanie jeszcze mnie poruszyć. Czy to będzie ten autor, który zachwycił mnie lata temu, który sprawił, że ja od jego książek zacząłem czytać powieści dla dorosłych. Bo tak, Dan Brown był pierwszym autorem takim powieści dla dorosłych, że tak się wyrażę, którego czytałem. I jakkolwiek muszę wam powiedzieć, że Tajemnica Tajemnic nie zaskoczyła mnie, jeżeli chodzi o ten wątek sensacyjny. Wręcz mogę powiedzieć, że tożsamość jednego bohatera, która jest tutaj skrzętnie ukrywana i budowane wokół tej postaci jest niewiarygodne napięcie, odkryłem i to bez najmniejszego problemu, będąc gdzieś w połowie może tej książki, może nawet troszeczkę szybciej. Może dlatego, że miałem farta, może też dlatego, że po prostu nauczyłem się już wyłapywać tropy, jakie pozostawia Dan Brown, bo jednak on na tym polu jakoś szczególnie się nie rozwija i te jego tropy są dość osobliwe. Jeżeli przeczytaliście wcześniejsze książki Dana Browna, myślę, że też nie powinniście mieć problemów z odkryciem tych kolejnych twistów fabularnych, które zaprezentuje nam w Tajemnicy Tajemnic. A jeżeli nie, no to nazywajcie mnie geniuszem, bo odkryłem te tajemnice. Ale czy to sprawiło, że ja mogę skrytykować Tajemnicę Tajemnic? No i właśnie dochodzimy do tego najważniejszego punktu. Do tego, za co najbardziej kocham Dana Browna i co postrzegam jako tak naprawdę źródło jego sukcesu. Tezy, budowanie odpowiedzi na pytania pozbawione tychże odpowiedzi. To jest to, co buduje klimat tych powieści. Tak było w początku, kiedy całą książkę przechodziłem, by dowiedzieć się, no skąd się to życie wzięło. I obstawiając, że koniec końców odpowie na to pytanie w no, najbardziej sztampowy sposób, mianowicie ta tajemnica przepadła i dobrze, bo tak będzie lepiej dla ludzkości. Ale to nie jest Dan Brown. Dan Brown, jeżeli mówi A, to powie również i B, a potem dojdzie do końca alfabetu. I Dan Brown zawsze będzie te swoje odpowiedzi, te swoje tezy Uzasadniał setkami kolejnych argumentów, kolejnych potwierdzeń. To jest siła Browna, że on zawsze bierze na warsztat znane fakty, bardziej lub mniej, instytucje prawdziwe, opiera się na autentycznych informacjach, <laughs> żeby nie powiedzieć na autentycznych faktach i wokół tego buduje swoją fikcyjną opowieść. To jest jego siłą, że ta jego fikcyjna opowieść jest na tyle wiarygodna, że czytelnik może się w pewnym momencie zastanowić, hmm, ale czy to nie może być prawda? Kto powiedział, że to nie może być prawda? A może właśnie tak było? Uwielbiam sposób prowadzenia przez niego narracji i już od inferno mogę powiedzieć to wprost, bardziej intrygowało mnie to, jaką odpowiedź otrzymam na zadane pytanie. Co jest źródłem, które zapoczątkowało te wszystkie zagrożenia? Dlaczego ktoś znowu chce temu Langdonowi czy osobie obok niego urwać łeb? Dan Brown ma jedyny w swoim rodzaju talent do tego, żeby po prostu serwować nam odpowiedzi na pytania, na które odpowiedzi chcemy poznać. Bo to nie są jakieś tam z czapy pytania, to nie jest pytanie w stylu kto zabił, o którym to zapomnimy za pół roku. To są odpowiedzi na fundamentalne pytania. Na koniec jeszcze kilka pytań i odpowiedzi. Pytanie numer jeden. Czy osoba, która nie czytała do tej pory żadnej książki Dana Browna, nie oglądała filmów, nie ma pojęcia, kim jest Robert Langdon, ani też nigdy o Danie Brownie nie słyszała, może sięgnąć po Tajemnicę Tajemnic? Otóż tak. I jakkolwiek może wydawać się to dziwne, bo to jest szósta część z Robertem Langdonem, to jednak warto tutaj zaznaczyć pewne bardzo ważne fakty. Mianowicie, to nie jest cykl, a seria. Każda książka jest samowystarczalną całością i możecie zacząć czytać właściwie niezależnie od poprzednich, ponieważ można byłoby powiedzieć brzydko, jest to troszeczkę wada dla czytelników, którzy znają te książki, że Robert Langdon zaczyna każdą kolejną powieść jakby od zera. Owszem, on ma ten bagaż doświadczeń, on przeszedł wiele w swoim życiu i mamy gdzieś takie ogólne stwierdzenia, że no, nie pierwsza sytuacja, w którą został uwikłany, czy nie pierwszy problem, który na siebie ściągnął. Natomiast nie mamy tutaj żadnych dodatkowych odniesień. Z jednej strony jest to rzecz fantastyczna dla nowych czytelników i dla mnie w pełni zrozumiała, bo jednak od ostatniej książki do publikacji najnowszej minęło osiem lat, czyli trzeba założyć, że po tę książkę sięgną czytelnicy niezaznajomieni z poprzednimi, bo osiem lat nowe pokolenie zaczęło czytać książki. Z drugiej jednak strony uważam, że jest to mała wada dla osób, które książki o Langdonie czytały, bo przez to pewne doświadczenia Langdona, które miałyby wpływ na tę powieść, nie są w niej w ogóle poruszone, nie ma żadnych odniesień do tych doświadczeń, mimo że no, warto, żeby były. Pytanie numer dwa. Czy fani Dana Browna odnajdą w tej książce coś nowego? Bo wspomniałem wcześniej, że ten wątek sensacyjny, wątek odkrywania sprawcy może nie jest najoryginalniejszy i Dan Brown porusza się tutaj po dobrze znanym sobie i nam podwórku. Ale to nie ma najmniejszego znaczenia, bo wielkie znaczenie ma to, że mamy tutaj Roberta Langdona w zupełnie nowej rzeczywistości, w rzeczywistości czasów nam współczesnych, rzeczywistości mediów społecznościowych, rzeczywistości czata G P T, rzeczywistości aktualnej sytuacji geopolitycznej, co też sprawia, że cała ta książka ma troszeczkę inną dynamikę, a jej finał ma wydźwięk, no jaki ma, a ma bardzo mocny wydźwięk, bo jest to nie pierwsza książka Dana Browna, w której na końcu trzeba wybrać mniejsze zło, natomiast jest to kolejna jego powieść, która robi to w sposób wręcz fenomenalny. No i też zobaczenie Roberta Langdona w tej nowej rzeczywistości, rzeczywistości instagramerek i zwłaszcza piękne podsumowanie mediów społecznościowych, i nie mówię tutaj z ironią, bo to podsumowanie mediów społecznościowych jest naprawdę przepiękne i polecam wam się zapoznać z tą książką, choćby dla tego zdania. To sprawia, że mimo pewnej powtarzalności, powtarzalności formy, ta książka jest czymś świeżym. No i wreszcie pytanie trzecie, czy ja jako wieloletni fan Dana Browna, jako fan Roberta Langdona mogę z czystym sumieniem powiedzieć: tak, czytajcie tę książkę. Jak najbardziej tak. Nie chcę opierać się na emocjach, bo ja dopiero tę książkę skończyłem czytać. Dostałem ją na kilka dni przed premierą po to, by móc przygotować dla was tę recenzję. I nie chcę bazować na tych emocjach, które we mnie jeszcze buzują. Ale jedno jest pewne. Za pół roku okaże się, czy to będzie mój numer jeden spośród książek Dana Browna, czy numer dwa za początkiem. Może tutaj odrobinę przegadany, zwłaszcza na koniec, i może ogólnie wywaliłbym z jakiejś sto stron zbędności, moim zdaniem, z tej książki i ją odrobinę odchudził, ale nie mam się tutaj właściwie do czego przyczepić i wszelkie mankamenty tej książki nie mają żadnego znaczenia, bo dostałem to, czego chciałem. Dan Brown nie stara się wynaleźć koła na nowo, on opiera się na tym, co sam zna i co lubi i wie, że my jako czytelnicy też to kochamy, a tematyka tych książek jest na tyle uniwersalna, że one będą aktualne. Ja nie wiem, skąd mi się wzięła obawa, czy ta książka będzie dziś aktualna. Przecież Dan Brown nigdy nie opiera się na chwilowych modach, on nigdy nie porusza tematów, które są aktualne tylko w tej chwili, tylko zawsze sięga po rzeczy, które mają, powiedzmy to, wielowiekową tradycję, czy to jest chrześcijaństwo, czy masoneria, czy powstanie wszechświata, czy świadomość. To są rzeczy, które zawsze pozostaną uniwersalne, zawsze pozostaną aktualne i niezależnie od tego, czy będziemy tę książkę czytać dzisiaj, za pięćdziesiąt czy za sto lat, to one pozostaną w pewien sposób aktualne. Dlaczego? Dlatego, że ta tematyka Zawsze będzie nas interesować, zawsze będziemy starali się poznać odpowiedzi, chyba że któregoś dnia poznamy odpowiedzi. Oczywiście to nie jest typowy, realistyczny kryminał, thriller czy sensacja, zwał jak zwał. Tutaj możemy tych etykietek dodać mnóstwo, bo mamy tutaj również rzeczy, które moglibyśmy podciągnąć dziś pod science fiction, rozwinięcie nauki, które dziś wydawać nam się może abstrakcyjne, no ale jest to wszystko bardzo silnie uargumentowane i bardzo mocno, że tak powiem, potwierdzone przez fakty, które są bardziej lub mniej dostępne i z którymi można się zapoznać. Ja uwielbiam to u Dana Browna, że on tak mocno opiera swoją fikcję na faktach, przez co naprawdę ciężko jest czasami odróżnić, gdzie się kończy fikcja, a gdzie są fakty. Tak to wygląda. Dlatego ja z czystym sumieniem mówię wam, Tajemnica Tajemnic to jest książka, którą pokochacie. Książka, która otworzy wam oczy, która skłoni was do refleksji, nad którą będziecie naprawdę sporo, sporo myśleć, a jednocześnie jest to książka, przez którą przepłyniecie błyskawicznie, bo to jest Dan Brown, jakkolwiek porusza ciężkie tematy i nie wszystko ja jestem w stanie z noetyki zrozumieć i nie jest to pierwsza książka Dana Browna, w której no, ta wiedza wykracza poza moje możliwości percepcji i zrozumienia, to jednak dzięki temu, że mamy tutaj bufor w postaci Roberta Langdona i mądrzejsi tłumaczą mu nierzadko, co jest czym, to i my, powiedzmy to malutcy, głupiutcy, jesteśmy w stanie czerpać po prostu z tych książek przyjemność, bo jesteśmy w stanie je po prostu zrozumieć. Dlatego mogę wam jedynie życzyć miłej premiery i sięgnijcie po Tajemnicę Tajemnic i zdradźcie mi swoją tajemnicę, która z książek Dana Browna jest waszą ulubioną i dlaczego. A tymczasem tyle ode mnie. Miłej lektury. Cześć!